Сьогодні маємо нагоду знову нова зустрітися. Наші спогади оживуть про спільно прожиті роки. Будемо згадувати про це, як весело було мешкати в 10 особових кімнатах в гуртожитку на вулиці Хойновській, 98. Будемо згадувати, скільки разів треба було вивчати твори Шевченка, Франка, Лесі, Українки і декламувати їх на сходах гуртожитку. żeby dostać zaczyslenia profesora śpiewaka. Iwana, jaka kamieniarz, zaczysła pięć razy, oczywiście? Ja, na żal, musiał dziesięć razy. Za każdym razem profesor piwaka bo no, Szymański, Wywczy i przyjdzie z Będziemy także nasze wyjezdy na koncerty do sobotu i innych miejscowości. Chór, orkiestra, taniecowy kolektyw występy z ukraińską programem w Republice Ignity. A najczęściej w celach i miastach, gdzie ożywało ukraińskie życie, iść ślady selenia. My zamierzaliśmy odtworzyć tak zwany ale chłopcy się dziś tak wysoko nie skaczą jak kiedyś. Zamierzaliśmy wytworzyć urtach nasz orkiestr, ale nie mogli dostać mandolin. Bywa już, że wszyscy pamiętają ten instrument, ale na żal go w Kanadzie nie robią. Ale nam udało się zibrać bowsz chorzystów. I oś przed for hon